Kochani, mieszkam już na wsi od kilku miesięcy i teraz mogę powiedzieć o zaletach i wadach takiego rozwiązania. Najpierw zalety. Zobaczcie, jaki tutaj mam piękny teren do spacerów. W mieście absolutnie takiego terenu nigdzie nie znajdę. Ja oczywiście szukałam takiej działki pod lasem, bo ja kocham lasy. To jest jedna zaleta. Druga zaleta to wyobraźcie sobie, że podczas tej powodzi, ja mieszkam na terenie Dolnego Śląska, dokładniej południowy zachód, tutaj ten las jest niezwykle dobry do chłonięcia nadmiaru wilgoci. Lało praktycznie przez tydzień, z przerwami oczywiście, ale ile tutaj spadło deszczu, to ja nigdy w życiu takich opadów nie widziałam. I teraz chodząc po lesie, ten las jest praktycznie suchy. Jest to naturalna gąbka. Lasy i drzewa są naturalnym sposobem ochrony przed powodziami. No ale wiele osób o tym zapomniało. Urbanizacja, betonowanie nie jest niczym dobrym, bo natura sama wie, gdzie nadmiar tej wody może ulokować, a lasy chłoną tą wodę jak gąbka. To jest niewątpliwa zaleta. Ja również nie chciałam się osiedlać przy rzekach, z tego właśnie względu, że ja już przeżyłam tą powódź w dwa tysiące dziesiątym roku oraz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i w dwa tysiące dziesiątym roku akurat mieszkałam na terenie może nie tyle zalewowym, co bardzo blisko terenu zalewowego i akurat wówczas pękła tama na Witce i tam koło mojego domu no, woda przybierała praktycznie w oczach. Więc nie chciałam takiego czegoś przeżywać jeszcze raz, więc akurat mieszkam na terenie, gdzie nie ma jakichś większych rzek. I to jest pozytyw. I kolejnym pozytywem mieszkania na wsi jest ten spokój. Ten naprawdę błogi spokój. Tu jest tak cichutko, że słychać śpiew ptaków. Po drugie, że wychodzę sobie z domu, kiedy tylko chcę, nie muszę się ekstra ubierać. Wychodzę tak jak stoję i jest to super, takie naturalne, takie komfortowe. Kontakt z naturą dla mnie jest niezwykle ważny, więc dla osób, które kochają naturę, które uwielbiają kontakt z nią, to naprawdę jest świetny wybór zamieszkanie właśnie na wsi. Tylko te wsie również mogą być różne, są mniej zurbanizowane, bardziej zurbanizowane. Ja mieszkam tutaj na terenie leśnym i teraz właśnie przejdę do wad. Zbyt często widzę, jak Niestety ta wycinka drzew jest tutaj realizowana i często też słychać te piły, które te drzewa tną. To jest ta wada. No, niemniej mam nadzieję, że politycy pójdą po rozum do głowy i nie będą tak wycinać lasów, chociażby nawet ze względu na to, że stanowią naturalne zabezpieczenie przeciwpowodziowe. Tak, lasy i drzewa, runo leśne i to całe ukształtowanie i ten cały ekosystem stanowi świetne zabezpieczenie przed takimi katastrofami. Dokładnie tak. Ja teraz tutaj to widzę, ta ściółka w lesie jest praktycznie sucha, a spadły tutaj naprawdę ogromne ilości deszczu. Nie ma żadnych zastoi, nie ma żadnych bagien, nie ma kałuż nawet. Więc zobaczcie, ile to daje, jak to natura cudownie sobie rozpracowała. Dla mnie równie ważnym było to, żeby mój piesek mógł sobie hasać, o tak jak tutaj widzicie, szczęśliwy. Bo tam, gdzie mieszkałam, niestety wyjście z psem wiązało się ze stresem, bo mnóstwo ludzi chodziło z psami dużymi, spuszczali te psy, te psy skakały do, maj, do mojej malutkiej, a moja migocia jest malutka, ale niestety jest też zaczepna. I ona się takich dużych psów nie bała, więc często pojawiały się takie konflikty między psami. Ja oczywiście prowadzałam ją na smyczy. Tutaj akurat jestem przy domu, więc ona smyczy nie ma. O, cicho, niunia. Więc ona smyczy nie ma, ale jak już wejdę głębiej w las, tutaj jestem akurat przy wiejskiej drodze, ale jak już wejdę głębiej w las, to jej tą smycz zakładam. Tak wygląda praktycznie kilkadziesiąt metrów od mojego domu. I kolejną zaletą jest to, że to powietrze jest wspaniałe. Nawet jeżeli są tutaj jakieś zanieczyszczenia, to ta ogromna leśna połać potrafi to wszystko super oczyścić, więc jakość powietrza jest zdecydowanie lepsza niż w mieście. Tu nie ma betonów. Fakt, do mnie prowadzi asfaltowa droga, co też sobie niejako wybrałam, bo chciałam mieć taki dojazd, ale to jest przy samym domu. Tutaj, jak wychodzę za dom i wychodzę do lasu, nie ma już nic.
betonowego, nie ma nic asfaltowego, jest cisza i spokój. Dla mnie kolejną taką zaletą jest fakt, że mogę pozyskiwać dary natury. Na przykład tutaj jest brzuska. Bardzo często korzystam z brzus, zbieram ich gałązki na napary i teraz też zbieram listeczki, bo robię sobie poduszkę oraz mam taki fajny patent na spanie, ale o tym będzie niebawem film, jak ja wykorzystuję brzozę do relaksu i do lepszej jakości snu. Więc ja tutaj mam również mnóstwo ziół, mnóstwo różnych dobroci natury, które ona nam oferuje, na przykład grzyby. Co prawda spadło bardzo dużo deszczu, ale na razie jeszcze grzybów nie widzę. Była ta susza, więc grzybnia jest pewnie przesuszona. No i teraz znowu zrobiło się gorąco, ale oprócz tego to wyobraźcie sobie, co znalazłam w lesie. W lesie zasiała się dynia, jakaś samosiejka. No i tutaj mam tą dynię. Zerwałam ją, bo widziałam, że już krzak tej dyni obumarł. Więc w sumie nic by z tej dyni już nie było. Zastosuję sobie ją jako ozdobę. Zaraz Wam pokażę dół, w jakim ta dynia sobie pięknie rośnie. W najlepsze podjadają ją tylko sarny. Ale cały czas mówię o zaletach, no bo generalnie ja nie widzę wad. Być może dla innych to będzie wada, brak wszelakiej maści sklepów. Wyobraźcie sobie, że sklep spożywczy, taki wiejski, oddalony jest od mojego domu tak około dwóch do trzech kilometrów, więc jest to daleko. Ja nie korzystam z tego sklepu, bo to jest taki typowy sklep, więc praktycznie tam nie chodzę. I nie chodzę do żadnych sklepów. Kupuję sobie produkty na rynku. Właśnie to jest jeszcze fajna zaleta. Tutaj jest taki rynek, gdzie okoliczni rolnicy sprzedają swoje produkty. Wyobraźcie sobie, że te produkty są zupełnie naturalne. Ja poznam z tego względu, że kształt marchewki jest inny i czasem zdarzy się robak, czy rzodkiewki, czy innego warzywa, czy owoca. Pomidory mają smak, więc kupuję sobie warzywa i owoce na lokalnym rynku. Jest to niejako zanik. O, zobaczcie, tutaj właśnie rośnie ta dynia.
Ona była większa, tu było więcej dyń, ale widzę, że sarenki ją tutaj rozłupały. I tam część została już zjedzona. Oczywiście niech sobie jedzą. I kolejna zaleta mieszkania na wsi to fakt, że mam do czynienia ze zwierzętami. Dokładnie tak. Widzę sarny, które podchodzą mi pod sam płot. U mnie rośnie dużo takiej dzikiej lebiody pospolitej. W sumie jest to zioło jadalne i wyobraźcie sobie, że sarny to zioło uwielbiają i podchodzą pod sam płot, obgryzają tą lebiodę pospolitą i w ten sposób się karmią zdrowym produktem. No bo jest to zupełnie naturalny produkt, stworzony przez samą na- naturę. Nikt w tym produkcie nie gmerał, nikt go nie modyfikował genetycznie. I ja te sarenki widzę. I cudownym teraz dla mnie, wspaniałym przeżyciem jest zasypianie przy miłosnych odgłosach jeleni, bo akurat jest wrzesień i trwa rykowisko. No coś wspaniałego. Ja mam okno otwarte i te przepiękne odgłosy, bo dla mnie one są przepiękne. Jak jeszcze kiedyś nie wiedziałam, co to jest, to się przestraszyłam, ale teraz są dla mnie przepiękne. To jest następna zaleta. No same zalety. Kolejną zaletą jest fakt, że tutaj jest tak piękne niebo. O, kurka zniosła jajko, bo gdzieś w tle słyszę, jak gdacze. No właśnie, tutaj też jest dostęp do dobrych jajek, jak ktoś jada jajka. Więc jeżeli chodzi o to cudowne niebo, no to mogę sobie obserwować je do woli. Przez całe lato widziałam piękną drogę mleczną, cudowną wstęgę na niebie, gdzie w mieście ja nigdy jej nie widziałam. A tutaj bardzo wyraźnie i przepięknie widać drogę mleczną. Nie muszę jeździć gdzieś tam w ciemne obszary Polski, gdzieś tutaj w Sudetach jest i gdzieś w Bieszczadach, bo ja mam po prostu piękną panoramę drogi mlecznej tutaj, nad własnym domem. Dodatkowy fakt to jest fakt, że ja obserwuję gwiazdy i potrzeba mi naprawdę dobrej jakości nieba. Gwiazdy, nie tylko gwiazdy, ale galaktyki przez teleskop. Więc ja tutaj nie mam aż takiego zanieczyszczenia świetlnego. No wiadomo, jest, jest, no bo tu jednak mieszkają ludzie, ale jest zdecydowanie mniejsze niż tam, gdzie mieszkałam, więc mogę namierzać wszelkie obiekty, a ja bardzo lubię oglądać obiekty głębokiego nieba, na przykład galaktyki, gromady czy mgławice. I tutaj mi się spokojnie udało znaleźć te wszystkie, które sobie założyłam, czego oczywiście nie mogłam znaleźć tam, gdzie mieszkałam. Nie dość, że sąsiad miał tak okropną halogenową lampę, która tak mocno świeciła mi na mój teren ogrodu wówczas, To do tego jeszcze światła miasta. No niestety nie było absolutnie warunków sprzyjających do obserwacji i byłam również ograniczona budynkami. Tutaj mam praktycznie widoczną całą panoramę nieba. No i teraz te wady. Ja już zaczęłam mówić o tych wadach, ale jak zwykle cały czas myślę o zaletach, więc znowu skupiłam się na zaletach. Przede wszystkim brak tych sklepów. Nie ma galerii, nie ma nic. Jest jeden sklep z dal-, daleko, więc praktycznie nie chodzę na zakupy. No i dzięki temu nie wydaję pieniędzy. Niemniej ja i tak bardzo wiele produktów zamawiam przez internet, więc to akurat jest jakoś dla mnie niewiele utrudniające. No i kwestia lokalizacji tych nieszczęsnych B T S-ów. No one są wszędzie, ale tutaj najbliższy mam tak ponad pięć kilometrów stąd, więc jest to jakaś konkretna odległość, no bo w miastach wiadomo, one są jeden na drugim. Tam, gdzie mieszkałam, to najbliższy miałam gdzieś tak niecałe, niecały kilometr od domu. No a tutaj jest to trochę dalej, ponad, nawet więcej, ponad pięć kilometrów. Więc no nie jest tak tragicznie. Z tego względu, że nie ma sklepów, no to oczywiście nie ma również innych obiektów rozrywki, jakichś teatrów, jakichś kin, takich większych, bo takie małe wiejskie kina to oczywiście są, czy świetlica. Restauracji bardzo mało tutaj tego jest, więc też nie trzeba do tego chodzić. No, wiele osób bez tego się nie obejdzie, ale mi to do szczęścia zupełnie nie jest potrzebne. W sumie z mojej perspektywy to tutaj praktycznie nie ma wad. I dostęp do wszelakich usług oczywiście jest utrudniony. Do lekarzy, co mi w sumie też nie jest potrzebne, bo nie korzystam z ich usług. Często spotykam się z takim pytaniem, a nie boisz się, jak coś się stanie, to pogotowia nie ma blisko, pogotowie musi dojechać dwadzieścia parę kilometrów. A ja zawsze odpowiadam w ten sposób. Co ma mi się stać, to się stanie. I kwestia tego, czy pogotowie ma dwadzieścia kilka kilometrów, czy pięć kilometrów, to nie ma zupełnie żadnego znaczenia. Jesteśmy ograniczani pewnymi stereotypami. Jesteśmy ograniczeni właśnie czymś takim. I ja to spotykam nagminnie i to mnie dziwi, bo jeżeli będziemy zakładać, że coś nam się stanie, no to tak się właśnie stanie, więc zdecydowanie lepiej zakładać, że to pogotowie do niczego nam potrzebne nie będzie. No a jeżeli będzie potrzebne, to dojedzie. Dla mnie to akurat nie było żadną przeszkodą w zamieszkaniu na wsi, że to pogotowie ma trochę dalej. Dla mnie bezcenne są takie wiejskie drogi, Z wiejskim klimatem i tutaj ta droga, jaką tutaj widzicie, jest naprawdę bardzo rzadko uczęszczana. Praktycznie to ja i mój pies, czasami mój mąż tutaj tędy chodzimy. A tak to naprawdę rzadko kogo widzę. Odkąd tutaj zamieszkałam, to jedynie widziałam sąsiada z rodziną, <laughs> jak raz tutaj sobie maszerował i to wszystko. Doprawdy, to gdzie mieszkamy ma ogromne znaczenie. Dla mnie obecność drzew, obecność natury jest niezwykle uspokajająca. I wymieniłam być może mało tych wad, bo ja tych wad nie widzę. Fakt, na początku trochę do tego się przyzwyczajałam, trochę mi było trudno się zaklimatyzować, ale teraz widzę, że podjęłam naprawdę właściwą decyzję. I ostatnio przeżyłam te okropne deszcze. Lało i lało i końca nie było widać. Ale jak już wspomniałam, ten las jest buforem. On chroni przed powodziami. On chłonie nadmiar tej wody jak gąbka i jest takim naturalnym ochraniaczem. I dzięki temu w sumie byłam spokojna, że mieszkam właśnie na takim chłonnym terenie, że nic tutaj mi nie grozi. A to jest moja sosenka, z którą się zawsze witam. Kochana. Cześć sosenko, jest przepiękna. Przepiękna i mistyczna. Jest moją przyjaciółką, orędowniczką i zawsze jak mam jakiś problem, przychodzę i się tutaj do niej tulę. Pytam ją o radę i o pomoc ją proszę. I wiecie co? Ona zawsze się odzywa. Jest piękna, monumentalna, szlachetna i cudowna. To taki ent wśród drzew. Jeżeli jesteście fanami Władców Pierścieni, to pewnie wiecie, co to jest ent. To jest pastuch drzew. I właśnie ta sosna jest entem. Czuję w niej energię enta. Wspaniała, wspaniała, szlachetna roślina. Tutaj są kolejne sosny i lipka. Lipka jeszcze młoda. Mnóstwo tutaj tych drzew, które ze mną współgrają, z którymi się porozumiewam. Bo ja rozmawiam z drzewami, rozmawiam z roślinami i one potrafią człowieka wysłuchać. Wystarczy tylko wsłuchać się w ich dialogi. Drzewa nam pomagają, jeżeli tylko chcemy, natura nam pomaga, jeżeli jesteśmy na to gotowi. Tutaj akurat była wycinka drzew, ale posadzone są nowe drzewka, więc cieszę się, że w okresie mojego życia nie będę musiała się z nimi żegnać i że tutaj powstanie niebawem las, bo sosny szybciutko rosną.
Więc tyle dobrego. Niestety, lasy traktujemy jako gospodarkę, lasy traktujemy przemysłowo. I absolutnie nie ma mowy w polityce, w gospodarce o tym, żeby lasy potraktować zupełnie inaczej. A one mają zupełnie inne przeznaczenie. Niestety, zawłaszczamy ziemię w każdy możliwy sposób i to dobre dla człowieka nie jest. A ty mieszkasz na wsi czy w mieście? Napisz, jakie widzisz wady i zalety z mieszkania na wsi i w mieście. Bo w sumie każdy ma inne priorytety, każdy inaczej podchodzi do tego tematu. Ale powiem wam, że myślę, że im bardziej człowiek świadomy, to jednak bardziej skłania się do mieszkania wśród natury, a nie w betonowej dżungli. Zgadzacie się ze mną, czy nie? Piszcie, proszę. Pozdrawiam i pa pa.